A na starcie Sebastian Jaksan.
A Sebastian otwiera tę wąską grupę zawodników, którzy zaliczyli tor eliminacyjny podczas dzisiejszej walki.
Było trochę niepewności, ale z każdym kolejnym krokiem ta pewność siebie rosła. No to teraz trzeba być pewnym tego, że zdąży się odebrać przesyłkę w postaci tego spadającego ringu.
Łapacz ringów złapał!
Wow!
O, końcówkami palców chwycił ten spadający ring Sebastian Jaksan.
I teraz trzeba się ukierunkować tym swingiem w stronę drugiej części przeszkody. Oj, nie, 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 nie. Wstrzymuj konie, bo trzeba na nowo rozhuśtać się. Mam wrażenie, że lekko źle kierunkowo i zaczęły się spore problemy teraz Sebastiana Jaksana.
Oj tak, tak, walczy, walczy, znowu źle, traci mnóstwo sił. Sebastian Jaksan nie może złapać dobrego swingu. Cały czas, no, kręci nam e, koła, okręgi.
Oje, rzuca nim na każdą stronę, jak moimi partnerkami w tańcu.
No nie wygląda to dobrze i to się musiało tak skończyć.
O nie, niestety.
Sebastian Jaksan, nie będzie Sebastiana w finale.
Niestety nawet ściągnięcie koszulki nie pomogło. Kolejnym razem będzie moc, dopinguję wszystkich tutaj uczestników. Siła z wami.